Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz rodzinny pracujący w Szwecji. Zbliża się listopad, Dzień Wszystkich Świętych. Świętych, którzy są już w niebie. I dzień zaduszny, czas, gdy wspominamy tych, którzy odeszli. Pochylamy się nad ich grobami w ciszy, modląc się z nadzieją, że kiedyś spotkamy się w domu Boga Ojca. Śmierć. Niepopularny temat, prawda? Ale jedyna rzecz pewna w naszym życiu. Jako ludzie wierzący, chrześcijanie, nie patrzymy na nią jak na kres, lecz jak na przejście. Od Chrztu Świętego do momentu, gdy wracamy do domu Ojca. Święta Teresa z Lisieux powiedziała: nie umieram, wstępuję w życie. Może właśnie to jest istota naszej nadziei, że życie nie kończy się w chwili śmierci, ale dopiero wtedy zaczyna się naprawdę. Pamiętajmy o tych, którzy już tam są i żyjmy tak, by i nas kiedyś tam przyjęto. Cytaty, które niosą głębię. Święty Jan Paweł drugi powiedział: człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. Śmierć nie jest końcem, ale początkiem innego życia. Święta Matka Teresa z Kalkuty powiedziała: śmierć nie jest niczym innym, jak powrotem do domu Boga. Ksiądz Jan Twardowski powiedział: śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Tak, proszę Państwa, to prawda. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą.